Tu jestem. Witam, cześć panowie, cześć panie. Armory, byłem na tej mapie i był niezły syf. TV Station też był syf. Northridge, wszędzie syf. Tu każdy quest już skończyłem. Chcemy pod questy poniekąd zagrać. Tu mam quest, że muszę odwiedzić gas station. Chyba Northridge sobie pójdę. Dobra, zacznijmy sobie od Northridge. Nie wiem, co to za mapa. Zrobimy questa na Northridge. Pod snajpę zagramy. Jadymy. Z questów mamy się po prostu udać tu. Także zbyt skomplikowanie nie jest. A nie, jeszcze tutaj. Gracz. Sracz. Ssacz.
Powiem ci szczerze, że praktykuję Wima Hofa od kilku lat i też miałem takie same problemy z zimnymi dłońmi.
Co to Wima Hof?
Obejrzyj sobie to i poczytaj o technikach A po 2/3 tyg zobaczysz różnicę.
Tak? Okej, sprawdzę. Dziękuję. To jest technika wkładania słoika do dupy. Nie wydaje mi się, żeby mi widz podsyłał to i sugerował. O, o. O, gracz, gracz! No pokaż się. Nie, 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 nie. Zwierzyna mi ucieka. Cholera jasna. Wracaj tu. Się złożył jak parasol na plaży. Ale gówno, łajno. Tfu. 50k broń. Szkoda, szkoda naboi. Na granat 30k kosztuje. Termosy ma. Zobacz. O, to musi być gracz? Nie, to był prawdziwy. Tak mi się wydaje. Dog tak pokazywało Vanguard jakiś. Engine 87. Chłop 7 lat starszy ode mnie. Ojej.
Gucio, a nie myślales, żeby zagrać w Grayzona, masz to na Steam i podobne do Tarkowa i lepsze od areny.
Nie jest dobrze. Nie. Nie słyszałem o tej grze. Nie wiem, jak mam mieć na Steamie. Raczej to gram. Przyjemnie mi się to gra. Za słaby na Tarkowa jestem, mam wrażenie. W sensie się gubię za bardzo tam. A tu jest git, tylko kurde, no trochę tych botów jest, przyznam. No i tu jest masa quality of life. Największym bossem dla mnie w Tarkowie. Skurwiel mosiniarz. Tylko skąd... Ja pierdolę, nie widziałem skąd! I musiałem akurat od strony, gdzie chłop był i...
W sumie może być taka wyprawka, drogie to? O ja Dobra. Zarobimy. Case'a kupić, żeby mieć tego stasza większego.
Już włączyłam możliwość dodania komentarzy. Podpisz PLS, bo trzeba wstać do pracy, żeby zarobić na kolejny donate dla krakowskiego krętacza.
A, no to tak. A tak, bo kobitka? No a jak? Nie no. Nie dlatego. A mi na urodziny osrałeś podpis z si. <laughs> Nie no. No mogło tak być. To jest losowe. Teraz mam normalne, zagrzane, elastyczne, ciepłe dłonie. Praktycznie z 5 minut na 5 minut. I to obie. Nie, że jedna. Obie. Ty, a może na kampę bym to kurde zagrał. O. Jak ty go słyszysz? No jest to poniekąd pojeb... Też zauważyłem, że w tej grze niesamowity... No stój! Jego. Pierun. Tylko czysty strzałek będę miał, oddaję. Który jest gwarancją zabicia. Dalej jest śniegu dużo? Może bym na spacer jakiś poszedł po streamie dziś. W ciemności po śniegu połaził trochę. Dobra, strzelam teraz, nawet jak będą chodzić szybko. To był boss? Czyli ten boss dla tej mapy jest unikalny, a ktoś powiedział, że boss na Northridge jest popierdolony.
Uwaga, podaję diagnozę dotyczącą zimnych dłoni, choroba Raynauda.
Tak? No.
Będzie 300 zł, następny proszę.
Nie wiem, czy to choroba ta na R, bo o tym czytałem najwięcej, że to może być to. Łoskurwinsyn, pato. Ale ładna broń, kurde, jaka śliczna, jak ona ładnie wygląda. Fajna. Ale plecak ma. Riga też dobrego ma. I mam flashbanga albo smoka? Szkoda lutu. Doładowywał. Jak... Kurna no. Ten granat go ocalił.
No ładnie mu też siadło, przyznam. Nie trafiłem go nawet raz. Czy kupiłem sobie podpórkę pod ten łokieć, czy darowałem sobie? Po mocnym myśleniu doszedłem do wniosku, że podpórka sam problemu nie zlikwiduje całego, co mam. Więc biurko kupiłem. Nowy blat. Wziąłem nowy blat, który po pierwsze da się go niżej ustawić, a po drugie ma wycinkę na bebzoch. I zamówiłem. Będzie za 2 tygodnie. No właśnie boję się tego. Boję się tego, że się okaże, że to finalnie będzie niewygodny ten blat. Przez to, że za bardzo wjadę brzuchem, nie będę miał podpórki do pisania. No zobaczymy. Jak będzie, to zamówię... To wezmę... Nie wiem. Mam nadzieję, że będzie git. Różowy? No różowy zamówiłem, bo był jedyny dostępny niestety. Miałem opcję albo poczekać 6 tygodni chyba i mieć kolor jaki ja chcę, albo mieć za 2 tygodnie i mieć kolor biało-różowy. No i wziąłem biało-różowy. Znaczy blat jest biały z różowym paskiem takim przechodzącym. No. Sakura Rose, kurwa. Niby ma działać. Nie wiem, widać? Działa? Tylko ja nie wiem, czy to nie jest za szybko trochę, że to nie czy to nie zapiernicza jakoś za szybko na monitorze. I przez to się nie można gierce skupić. Wyłącz to? Co wyłącz? A, za szybkie jest, tak? Nie wiem, to skaw to nie. O, skur... Muszę przeładować broń. Ty, trzech ich tu jest. Dobra, oczyszczę sobie może pierw to. Stawa to była, czy coś. Tak coś słyszałem. Że coś tam się działo. Raczej to bot nie był. Zoba. Nie chodzą z kawy. Oj. Nie chodzą z kawy w takich hełmach. Tak coś już słyszałem. Gdyby nie ten szmer, bym się wyjebał pewnie, a tak to ten dźwięk, co wydał, to dał taki tryb awarenessu. Tieru to jest kask. Helikopter helmet.
Tier 4. Dawaj, zakładamy. O kurne, jak ja słyszę dobrze. Co to za brońka? 250 tysięcy AK-12. Energy drinki ma. O. Dobra, idziemy dalej. To był gracz, jak co. Nie, no to nie ma opcji, żeby to był gracz. Chociaż był już jeden. Klucz był? Nie było. Klucz. Klucz był. Czekaj. Gdzie? Na dole, na ziemi czy gdzie to? Coś kręcisz, koleżko, z tym kluczem. To była łyżka. To nie była lampa. Kurw. Bind. Bind. Ale to nie było bindem przed chwilą, co dostałem, bo hapsy straciłem. Ja p***le. No cholipka, nie widzę go. No nie widzę. Ej, Tarzan. Nie jestem Tarzan. Bąbel na ekranie pokazuje dokładnie, gdzie... Nie dokładnie, ale pokazuje, gdzie patrzę. Gdzie moje gałki oczne aktualnie powędrowały. O, co to? Misję mam. Go to Beekeeper's Hut and if possible search through all the cases here. Nie mam czasu. O! Proszę, proszę. Nice. Czemu nie zaliczyło? Pierun. No nie zaliczyło, no. Nie zaliczyło, bo to jest osobny region już. Cholera jasna. A mam gdzieś ekstra... O ja dobra. A może by... Tak zrobić. No ciężko powiedzieć. Kurde, wieje! I to serio mówię, celownik się rusza. Ty co to kurwa?
Ty, co to było? Ten ostatni strzał. Mam tak jak w Cyberpunku były takie moby chyba, że jak strzelałeś, to takie... Czy to Matrix? Nie wiem, kurde. Że unikały kul. Takim slow motion. Tak to wyglądało, ten ostatni strzał. Strzeliłem i chłop się tepnął obok. To nie było, to tepnął się. Nie przemieścił, tepnął. Ale ludzie piszą, że im przeszkadza i że chcą wyłączenia eye trackera. Nie wiem, która opcja jest. Ty. Pokaż, to był gracz, bo nie jestem pewny. No gracz, no szczuras, a jak? Czy miał coś drogiego? Nie, szczur loadout. Sprawdź nick po rajdzie, mam podejrzenia, że snajper to był. A, już na kilku Polaków zginąłem. Pytanie, czy każdy Polak to snajper? Nie wiem. Kurde, nie. Teraz mam ręce cieplutkie. Ciepłe, wszystko gity z nimi. Ciekaw jestem, jakbym odpalił walo, czy by się momentalnie zimne zrobiły. Ale mam podejrzenia, że mogłyby. Stopy za to są zimne. Mam stopy zimne, a rąk nie. Kurwactwo. Nie rozumiem. Zawsze luty i attachmenty z broni często są dużo warte. Okej. 800 tysięcy wniosłem. Bogactwo. Ty, mówiłem wam na starcie, jak te buty kupowałem sobie na piłkę, na treningi. Kupowałem sobie buty na treningi i że za małe, i że bolą nogi. Teraz się tak rozbiły, że są za duże te korki. Kurna. Teraz są za duże. Czyli trzeba nowe kupić i raz na 2 miesiące po tym, jak się rozbiją, nowe kupić trzeba. Na strasznie daleką odległość słychać w tej grze. Pojebane jest, jak daleko idzie usłyszeć kogoś. Nie no, to był gracz akurat. Bo widać było, że spanikowany, że zatrzymał się i nie biegnie dalej. Boty biegną dalej, jak dostaną. To był gracz. Żartuję, to był scav. Nie wiem, czy hotel. To chyba główny gnójnik tej lokacji. No to był scav, no bo jak bot biegł i powinien raczej strzelić do mnie. Dobra, sprawdzę tylko, czy to na pewno... Co? Nie no, to bot gracz. Nie żeby to był prawdziwy zawodnik i tak biegł we mnie jak bot. Masz, powąchaj nóż.
A ona jest z teammate'em, tak? Dlatego została obalona. Dobra, to nie dobijam. Dobi? Po co? Windows od paru tygodni odpiera hakerskie ataki przeprowadzone przez tak zwaną dziką AI, stąd te lagi. A, wyczuwam w tym zdaniu myśl MacKylera. Że była tam taka myśl. Albo że miała chociażby wpływ na to zdanie. Zawitała w tym zdaniu w jakiś sposób. Ażbym zainstalował tego Szpontoesa i zobaczył, co będzie chodzić na nim, a co nie będzie chodzić. Zobaczyłbym, ile FPS-ków w Walu będzie. Tylko pytanie, kiedy będzie instalka jakaś, żeby mógł zainstalować ten system. Nie wiem, czy to gracz, czy nie. Ty, gracz i chyba uwalił nawet kogoś. Ale maluńkie, pa. O jest dogirowany chłop. Kurde, przeszchodził tu. Nie, no to nie jest gracz. Ty, to gracz. Nie. Skawy tak zgrupowane chodzą? Siema, mamon. Jakie urządzenie? A, różne są. I ja na przecenie dorwałem chyba... Kurwa. Aha!
Nice flash, fucking idiot.
Ile hitów musi przytankować? Tyle razy go trafiłem. 4 hity ze złotego ammo dostał. Ja już myślałem, że on jest praktycznie martwy. Czemu? Bo drugi chłop dojeżdżał. Ja myślałem, że jest martwy. Trafiłem i odwróciłem się od razu. Czemu w nogę mu strzelasz? Gościu, on skakał, wszystko robił. Shift, skakanie. Nie wiem, tyle razy go trafiłem. Na hita był chyba, nie? A już go wcześniej trafiłem. Wcześniej go trafiłem.
Na rękę urwałem mu. Klata, klata czarna. 4 razy go trafiłem, ja mu ledwie co zrobiłem, ale pobijane to jest. A on dostał heada? Dostał w heada. I mu hełm zrykoszetował? Ja dole. Co to za pani siedzi koło ciebie w pokoju? Koleżanka moja. Chcesz numer? Tak? To nie dostaniesz, bo nie istnieje. To tylko piksele martwe. Sorry. Hop. Dobra, drugi ekstrakt. Nie, nie gadaj, że to gracz był. Nie no, nie był gracz chyba. No, bot. Pyk, pyk, pyk. Jest teoria, że ping spada, jak gracz na sesji już nie ma. Okej. Dobra. Dziękuję za uwagę. Fajna ręka była, fajnie się grało.